Toby i muszla. Wielu kolorów, pewnego słonecznego poranka w Harmony Hollow, żółw Toby obudził się z czymś dziwnym. Spojrzał na swoją muszlę i zamrugał. Błyszczała wszystkimi kolorami naraz. Wiry błękitu, różu, zieleni, złota i fioletu mieniły się niczym tęczowy staw. Zwykle jego muszla miała jeden lub dwa kolory, które pasowały do jego nastroju, ale dziś lśniła nimi wszystkimi. Odwrócił się powoli. To coś innego. Wiewiórka Squeaky wychyliła głowę przez okno. Toby, twoja muszla wygląda jak cukierkowa kulka. Szop Remy wspiął się po drabinie domku na drzewie. Wow, zjadłeś brokatowe jagody na śniadanie? Toby zachichotał. Jeszcze nie, ale czuję się dziwnie. Właśnie wtedy sowa wpadła do środka, mrużąc oczy i patrząc na plecy Toby'ego. Fascynujące. Ten rodzaj migotania może oznaczać, że twoje serce odczuwa wiele rzeczy naraz. Toby przechylił głowę. Ale nie czuję się zdezorientowany ani zdenerwowany, po prostu pełny. Pełny czego, zapytał Squeaky. Przekonajmy się, powiedział Toby. Szli przez las, mając nadzieję, że coś lub ktoś pomoże Toby'emu zrozumieć olśniewający wygląd jego skorupy. Przy krzakach jagód Benny Bubr machnął do nich. Toby, spójrz na to! W kępie jeżyn zaplątał się mały jelonek, drżąc. O nie, powiedział cicho Toby. Poruszał się ostrożnie, ścinając kolce nożycami do liści i szepcząc cicho do jelonka. Wkrótce jelonek był wolny i przytulił się do swojej matki. Toby uśmiechnął się ciepło, a jego skorupa zalśniła złotem i zielenią. Jest jedno uczucie, powiedziała Remi. Życzliwość i spokój. Na dalszej ścieżce znaleźli królika Junię, węszącego pod muchomorem. Zgubiłam naszyjnik z kamyków, powiedziała. Ten, który zrobił tata. Skrzypiący wskoczył na pień. Poszukajmy razem. Przeszukali każdą dziurę, stertę liści i każdy kamień. W końcu Toby dostrzegł coś błyszczącego w kałuży. Sięgnął do środka i uniósł to naszyjnik Juni. Promieniowała. Dziękuję. Muszla Toby'ego rozbłysła na różowo i niebiesko. Kolejne uczucie, powiedziała sowa. Radość i troska. W miarę jak szli dalej, wiatr się wzmagał. Nadciągały szare chmury. Zaczął padać deszcz, najpierw mrzawka, potem ulewa. Zwierzęta pobiegły szukać schronienia pod wierzbą. Toby zaśmiał się, gdy krople deszczu tańczyły na jego muszli. W sumie lubię deszcz. Wszyscy zachichotali i przytulili się do siebie, przytuleni i bliscy. Kiedy deszcz ustał, na niebie pojawiła się jasna tęcza. Toby spojrzał w górę. Potem spojrzał na swoją muszlę. Błyszczała wszystkimi kolorami tęczy, delikatnie zmieniając się i wirując.
Chyba teraz rozumiem, powiedział cicho. Moja muszla zmienia się pod wpływem uczuć, ale dzisiaj czułem tak wiele rzeczy. Radość, życzliwość, ciekawość, spokój, troskę, a nawet odrobinę smutku. I wszystko jest w porządku. Razem tworzą coś pięknego. Przyjaciele skinęli głowami. Uczucia nie muszą pojawiać się pojedynczo, powiedział Squeaky. I nie musimy ich wszystkich od razu rozumieć, dodał Remy. Po prostu należą do nas, powiedział Toby. Jak kolory na niebie. Tej nocy, gdy nad Harmony Hollow migotały gwiazdy, Toby odpoczywał na skrawku mchu pod wierzbą. Jego skorupa delikatnie lśniła w blasku księżyca wszystkimi kolorami, miękka i pewna. A zasypiając, wyszeptał. Nawet gdy czuję wszystko, wciąż jestem sobą.